Osiedle Winiary w Gnieźnie doczekało się książki na swój temat, która opowiada o jego powstawaniu. Publikacja to dzieło pracowników Archiwum Państwowego Marka Szczepaniaka i Grażyny Tyrchan. Z jednym z jej autorów rozmawialiśmy na temat tego opracowania.
Chociaż książka prezentowana była stosunkowo niedawno, to formalnie wydana była jeszcze w roku 2021. I z tym się wiąże pomysł na nią, ponieważ w 2021 roku przypadła 50. rocznica rozpoczęcia produkcji przez Wielkopolskie Zakłady Obuwia Polania. I ponieważ zakłady te były takim kołem zamachowym budowy całego osiedla, sypialnią dla dość dużej części pracowników tej fabryki, doszliśmy w archiwum do wniosku, że warto byłoby przypomnieć historię budowy osiedla, jego dzieje 50-letnie, to co się w międzyczasie działo w tej największej sypialni gnieźnieńskiej. No i postanowiliśmy napisać taką broszurę przeznaczoną czy skierowaną głównie do gnieźnian oczywiście.
To miało być od początku tak duże osiedle, jakim jest dzisiaj, czy plany były zupełnie inne?
Przez pewien okres czasu nawet planowano, że będzie jeszcze większe. Z tych planów niestety nic nie wyszło. My w naszej książce piszemy o planach jeszcze budowy tak zwanej trzeciej części Winiar, która miała znajdować się na północ od dzisiejszego osiedla Kazimierza Wielkiego i sięgać praktycznie do torów w stronę Pyszczyna, czyli tak jak przebiega dzisiejsza granica miasta w tym rejonie. Ale z tych planów na szczęście albo na nieszczęście nic nie wyszło i dopiero dziś częściowo powraca się do tej koncepcji, kiedy powstają tak zwane nowe winiary przy drodze do Pyszczyna właśnie.
To przypomnijmy, jak to się zaczęło i gdzie?
To znaczy pierwszym powodem budowy i fabryki, i osiedla była chęć zatrudnienia zwłaszcza kobiet na terenie Gniezna, ponieważ dla pań brakowało często pracy i wobec tego powstał pomysł budowy takich zakładów, które miałyby załogę bardzo sfeminizowaną. Początkowo zakładano, że zakład, a co za tym idzie również osiedle, zostanie zlokalizowana w zupełnie innej części miasta. Przeciwnikiem budowy w północnej części, na północ od Jezior Świętokrzyskiego i jeziora Winiary był przede wszystkim ówczesny przewodniczący Miejskiej Rady Narodowej Sobieralski, ponieważ on uważał, że ziemie na tym terenie są zbyt dobre, żeby je marnować na budowę osiedla mieszkaniowego, natomiast na Kokoszkach, gdzie gleby były Czwartej, piątej, nawet szóstej kategorii. Tam można było to osiedle zlokalizować. No niestety odgórnie zadecydowano, że fabryka będzie się mieściła na północ od miasta, w okolicach dworca kolejowego Winiary, na co za tym idzie również osiedle powstało na tym terenie. Zakładano od samego początku, że będą mieszkali na nim głównie pracownicy tej dużej fabryki. Planowano zatrudnienie około 4000 osób. Z tym oczywiście wiązała się konieczność budowy całej infrastruktury, szkół, przedszkoli, żłobków. Zakładano, że to będzie osiedle młode, osiedle rozwojowe. Cała infrastruktura handlowa, usługowa, to wszystko również musiało powstać, no, generując tym samym też kolejne miejsca pracy i kolejnych mieszkańców. Na Winiarach przez pewien okres czasu mieszkało ponad 16 tysięcy mieszkańców i było i nadal to jest największe osiedle w Gnieźnie.
Gdzie to wszystko się zaczęło? Gdzie dokładnie? Gdzie stanął pierwszy blok?
Pierwsze bloki wybudowano na dzisiejszym osiedlu piastowskim, które jeszcze wówczas nie miało tej nazwy. To był budynek numer 1 położony w okolicach pętli autobusowej przy dzisiejszej ulicy Lednickiej.
Książka w pierwszym wydaniu rozeszła się niczym świeże bułeczki, ale wkrótce ma zostać dodrukowana i pod koniec czerwca znów powinna być dostępna w siedzibie Archiwum Państwowego przy ulicy Sobieskiego w Gnieźnie.
Kolejowy blok też był.